Wybieram. Dobra.
Już się boję, co wybierzesz.
<laughs> Skinami.
Nie! <laughs>
<laughs> Jak skiny, kuźwa. Banda, kurwa.
Kurwa.
<laughs> Dawaj, idziemy razem. Pierdolić. Gdzie te kurwy? Tam poszły. Dawaj go.
Taking hit. Watch out! I'm down, but I'll fight on.
I'm down. Podnieś mnie.
Hang in there!
Albo nie, on idzie, idzie, uważaj. Jebaj go.
Enemy hit!
Przez głowę, przez głowę musisz. <laughs> O kurwa. <laughs> Jak im wpierdoliła tym kijem. <laughs>
<laughs> Widać, że to jest dobra moja, tak.
A no, widać, że fachowiec, no.
<laughs>
Nie jednego baseballa się rozpierdzieliło. O kurde.
A my sami, a, bo to jest 2 na 2.
Tak, 2 na 2 wziąłem, no.
Normalnie ty.
Chodź, kurwa.
Już mi się podoba ta gra. Będziemy się w derkę ganiać.
Taking hits! I'm down!
Kurwa.
Enemy eliminated.
Double kill.
Machamy jak debile kompletnie. <laughs> Piękne. No. Ale kije fajne, no.
Nie? Kijem, kijem, wybierzcie kij, proszę.
KM, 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 KM. Tak fajnie było, dawajcie, nie? Każdy lubi kij.
Ej, ale najlepsze jest to, że ja nie mam tutaj...
Shotgun.
O, to teraz mają przejebane.
Czekamy na nich? Czekamy na nich.
Czemu ja w ogóle tym typem gram?
Nie wiem. To wybiera losowo. Idą z mojej strony.
Enemy spotted. Wait for me to reload.
Idzie drugi. Jest u góry. Co jest? Miał być u góry.
Enemy. Wait for me to reload.
Zabity. Zaskoczony. <clears throat>